Witam, tu Aristejo. Poza nagrywaniem ulepszyłem widoczne tutaj artefakty. I powiem wam, że było dosyć łatwo. Trochę kasy zarobiłem, przy czym dużo więcej niż wydałem. Trochę doświadczenia. I wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie tutaj zastąpić. Ja potrzebuję jednak teraz dużo więcej many, gdyż używam gejzeru. Natomiast tym razem zajmiemy się misją polegającą na dostarczeniu 50 orków weteranów oraz 180 wściekłych goblinów do Krzywozgryza. I w tym celu udamy się na Tristram tutaj. Wściekłych goblinów musimy zakupić. A, to są chyba oni. Tak. No tak. Ktoś nie pomyślał. Najpierw trzeba mieć miejsce w armii. Czy tak i tak. Możemy na zakupy się udać. Oj. Mamy to. <laughs> Dobrze. Natomiast weterani sami się przyłączą. Gdzie to było? Tu. Tu znajduje się oddział goblinów, ale oni się nam przydadzą później do innego questa. O właśnie, tu. Bierzemy. Potrzebujemy 50, a dostaliśmy 80. To może wykorzystajmy widocznie tutaj statek. Piaszczysta wyspa. Tu. I teraz musimy się przedostać na drugą stronę. Tak, tutaj znajduje się rozwidlenie dróg i trzeba wybrać właściwą. Chyba ta.
O właśnie. Z tym to się wstrzymamy. Proszę, oto 50 orkowych weteranów specjalnie dla ciebie. Wspaniale. Krzywozgryz bierze rekrutów i przypomina ci, że musisz mu jeszcze dostarczyć resztę. Proszę, oto 180 wściekłych goblinów specjalnie dla ciebie. Wspaniale. Nie przypuszczałem, że tak szybko się uwiniesz. Mam jednak jeszcze jeden problem. Co to za problem? Moja stara łajba nie pomieści nowego gangu. Zdobądź dla mnie nowy statek i żeby miał czerwone żagle. Ponoć przynoszą szczęście. Czerwone żagle? No dobrze, załatwię ci taki statek. Zdobądź statek z szkarłatnymi żaglami dla Krzywozgryza. Tu na wyspie znajduje się taki ktoś, kto różne rzeczy zdobywa. Ciekawe. Zanim go zabiję, to musiałbym to kupić na wszelki wypadek, bo może coś tu fajnego będzie. Dobrze, no to tak. Uporządkujmy sprawy. Oj. No dalej. Dalej, nie wygłupiaj się. To nie jest takie wąskie. Oj, a nie, dobrze. Może jeszcze się tutaj upewnimy. Nie, nie ma nic. Ale jednak ikonka się pali, więc coś jest na rzeczy. Tu, o, tak, tak. Chce rozmawiać ze mną. Witaj, Dart. Co mogę dla ciebie zrobić? Wiesz, gdzie mogę kupić szkarłatne żagle? Mogę ci pomóc. Mam okręt, jakiego ci trzeba. Solidny, nowy, z czerwonymi żaglami. Może być twój. Oczywiście nie za darmo. Ile? Nie chodzi o pieniądze. Szukam kogoś, kto dostarczyłby tę skrzynię do mojego dobrego znajomego z Inselburga, Charlesa Humbersa. A, pamiętam, gdzie on jest.
A może się nawet wybierzemy zaraz. Jeśli mi pomożesz, załatwię ci prawdziwe cacko ze szkarłatnymi żaglami i jedwabnym olinowaniem. W porządku, zrobię co trzeba. Przemycić ładunek do Inselburga. Czyli tak, bierzemy statek, bo muszę tutaj jeszcze wpierw zajrzeć w jedno miejsce. Gdyż brakuje mi jednego rekruta. <laughs> Ile tych statków? Masz coś do mnie nowego? Nie. Z tym na razie nie rozmawiamy, ale docelowo coś tam muszę u niego uzyskać. O, tak. Inselburg. Tutaj. Teraz pytanie, czy coś mam dla niego? Nie, nie mam. Dobra. To musimy opłynąć spore tereny. I to takie już dawno oczyszczone przeze mnie. Ale zaraz, ja tu mam jakiegoś paladyna pokonać. Tak, to jest zlecenie od mojego nowego przyjaciela. I to pozwoli rozwinąć go na wyższy poziom. Prawdopodobnie w kolejnym odcinku się tym zajmę. O, to też ktoś zostawił statek. Co za dziwni ludzie. O, to było chyba tu? Tak. Cieszę się, że znów cię widzę. Posłuchaj, Robercie, mam paczkę od twojego znajomego, od którego mam ich wielu. Od Dona Romantyka z Piaszczystej Wyspy. Od Dona? Świetnie. Od dawna czekam na przesyłkę od niego. Nie wiedziałem tylko, że to ty ją przyniesiesz. No dobrze, pokaż. I dajemy mu paczkę. Przekaż Donowi moje pozdrowienia i najlepsze życzenia. Powiedz, że orzeł wyląduje po upływie 2 miesięcy. Zapamiętasz? Orzeł wyląduje po upływie 2 miesięcy. Przekażę. I odchodzimy. Jeszcze zobaczmy, co on ma na sprzedaż. Intelekt był całkiem fajny, ale ja mam lepsze rzeczy.
Nic specjalnego, zaraza, osłabienie. Nic, wracamy na statek. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym i jeszcze tutaj zabawimy.